Moi drodzy, do dzisiejszego doświadczenia potrzebuję arbuza i miarkę, która ma długość, jak widać tutaj dokładnie na załączonym filmie, 150 cm. Waszym zadaniem będzie obliczyć, jaką pracę i czy w ogóle wykonuję pracę, przesuwając tego arbuza w reklamówce na odległość 150 cm. Aby obliczyć pracę, musimy znać wartość siły, jaką działam na tego arbuza, przesuwając go wzdłuż miarki. A żeby obliczyć wartość siły, musimy znać na pewno masę tego arbuza. Do tego celu tutaj przygotowałam wagę kuchenną i zważymy na tej wadze naszego arbuza. Nasz arbuz, dobrze, waży, no przyjmiemy tutaj do obliczeń 2,5 kg. No, w sumie tutaj zgodnie z regułami matematyki przyjmiemy 2,6 kg. Zaokrąglimy po prostu jego wagę. No to teraz zaczynamy rozwiązywać nasze zadanie. Jeszcze raz powtarzam pytanie, jaką pracę wykonałam, przesuwając tego arbuza na odległość 150 cm. Masa tego arbuza to 2,6 kg.